A kto to jest White Widow?
No, taka osoba.
Masz jeszcze jedną próbę, no to masz jeszcze jedną.
Co no? <laughs> Janeczku! <laughs> No i zielony, żółty, żółty. Dobrze, Janek! Speedrun! <laughs>
Co się stało?
No i poleciał. O co tu chodzi autentycznie? No, ej, to jest coś...
dwadzieścia złotych P S F kart i możesz.
No to nie łaź za mną, chamie. No i...
No mega żeś zrobił. Czy oni serio siedzą na górze i się kampią? No way. <laughs> Skurczybyk. O, spadł. <laughs> Dwóch spadło. No. Nie rozumiem tego serwera. <laughs> Ta. No chyba sobie żartujecie, kur. Ej ty, co jest? Co jest? Snajper koza! Weź tą latarkę. Tylko jak on umarł? A. Weź go, weź go, bo to jest pięć dolarów, stary, to jest warte miliony. No.
No nie mogę go wziąć.
Jak nie?
To...
Co, co tam jest?
Jakiś dźwięk.
No bo para się, no. No, do przodu wywalona.
Do przodu wywalone.
Dobra, to pan time? Jest to najlepszy. Muszę, musimy go trafić, ten kotut. Oj, nie, nie widzę go. Dostał z heada, ty, co jest? To lipa. Co ja teraz zrobię?
Nie wiem, Katarina? Co o tym sądzisz?
Ele, zapałki.
Nie wiem, Wero, ty, ty, ty coś ćpałeś przed chwilą, czy co?
No ćpał, to jest debil.
Debilu. Jem, kurwa.
Sam ty się zabije. <laughs> <laughs> Wywołać jeszcze. Bezzemna bandytka ci zaraz do pokoju ci z liścia strzeli, ty za pałkę pierdzielną szmato. No nie wiem. Nie wiem, jak go się nawet wywołać. wywołać. Wzięło za pół ceny, raz, dwa, trzy.
Uuu, się usłyszałem.
<laughs> Co? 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 No. No kurde. No. Dobra, szukajcie ludzi, a nie raz, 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 zagacie tutaj, kur...
No a co robię? Cały czas szukam.
No myślę.
No mi się liczy?
Co?
No mi się liczy, czy nie?
No może sobie nawet zagrać.
No wygra w LoL'a?
<laughs> Co? Co ty mówisz? <laughs> Jakiego kurwa?
A mogę, dobra, nieważne.
Tak, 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 wracaj się, wracaj się. Nalot taki dają, ale zostań. Nie, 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 leć tam, nie leć tam, bo to jest R P G! No ty jesteś głupi. Ej, co się stało? Ej, muszę trafić w rifta. Która trafiłem? <laughs> Ej, dobra, leć za mną, proszę. Co tu się dzieje? Za, nie wiem. Co, chodź za, za mną. <clears throat> Jakim riftem? Ja go zaraz zabiję, poczekaj. Leży! Heta dostał! Ja pierdzielę! Jeb. O kurde.
O kur...
Ty, co jest?
Co jest? E! Co jest?
<laughs>
<laughs> O! Dawaj!
No ty sobie chyba kpisz. Śmieciu, że ty to przeżyłeś. Jakie... Ty, co jest to? Co się dzieje? Nie pamiętasz? Taki wielki O G z ciebie, śmieciu? O, gdzie masz kulę?
Gdzie jest kurwa kula?
<laughs> Jaki debil on w tym sta... Pa, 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 jaka pompa, pa. Widziałeś to? <laughs> Ta pompa jest takim... A, to miało dużo dopingu, nie?
Mm, kurwa, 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 kurwa.
<laughs> Co tak było? Nie! Co? Zabiliśmy się nawzajem, co tu się dzieje w tej grze? Nie wytrzymię. Ty mnie nadal spektatujesz? E. Zapałka. Co jest ku? Gdzie są moje potki? Ło! <laughs> Z pitoleta! Sp- <laughs> Itemy na mnie spadają, tarcza. O kurde! Ej, jak ja dziwnie M-kę w ogóle trzymam, co jest grane? Czemu ja tak dziwnie... Ło! O!
O kur... Nie, to są jakieś żarty. No mega. Ja pier... Ej, dobra, to jest taką sra... Usuń ping, proszę, kur... Leży! Ej, chłop, gracz na mnie. No nie, i dostałem jumpscare'a idealnie, jak gość na mnie naskoczył. W ogóle, kur... Zobaczymy, jak teraz ty zagrasz. <gasps> No, niesamowite, nie?
Твоя бабушка шлюха. You, you grandmother.
<laughs>
You.
Skosy go. Gdzie on jest? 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 Szmata, gdzie ona jest? No nic nie widzę! <laughs> Zabiłem.
Very low, very low, pit.
Nie!
O, o.
<laughs> Przepraszam. <laughs> Niechcący. No wydupcaj. Bo ci wydupcę, kurde, <laughs> śmieciu. Kurde. Nie no, dałem na nie. Teraz. Wow! Ciekawe tej swojej kumpeli. O kurde!
To jest właśnie chłopak Miłosza.
Trójkąt?
Last.
Nie, e, ja nie jestem z nimi w związku.
No co ty? Cicho, proszę na chwilę.
Dobra.
O kurde!
O kurde.
trzysta złotych kosztuje.
<laughs> Boli czysty i wiesz co mnie boli, czy w głowie.
Jeszcze mnie boli.
Zabić trzeba trafiać wroga też.
Chłopie, dawno nie grałem. Musisz od razu, nie wiem, poczucie humoru.
Im tak teraz. <laughs> Zostaw mnie, śmieciu.
O, gówno.
Co to? <laughs> Ty, da się skoczyć jednak. Ja pierd... Da się skoczyć, da się skoczyć. Ja... Nie! Nie! Zostaw mnie! Nie, szmato! Siemsu. Stój, stój, stój.
Jesteś?
Co jest?
Mi braknie, mi braknie.
Łysa jest! Łysa jest!
Mało.
Real. <laughs>
<laughs> Dobra, <laughs> wykosiłem śmieci.
Co to było?
Penta.
Ja tylko, ja tylko słyszę ten dźwięk. Dobra.
O kurde, ten Gragas co outplay zrobił, widziałeś to?
Nie.
A ja będę teraz cisnął dziwkę jebaną, kurwa. Jak można słuchać Kukona, trzeba być spierdolonym.
Kurwa! Ile tego stuna?
Ale mam kurwa dużego cyca.
Co ty gadasz, Kacpi?
<laughs> Ale kiedyś cyca. Co jest kurde? Pa, jeszcze jest tu. Tu. Są trzy. O kurde, się zesrałem! No odejdź ode mnie!
Na chwilę, muszę tylko coś zrobić.
Dobra, zamknij ten pysk, kurwa, ma.
Raz. <laughs> Co to kurde było? Nic nie wiesz, co się dzieje wokół siebie. Ej, a co to jest T V V? I co się dzieje z moim autem teraz? Tak mogę się spytać?
Rambo żyje.
A nie, ale... <laughs> Nieśmieszny. Nieśmieszny. Nieśmieszny.
Co to ku...
Co to było?
Co to było, ty?
Ej, kurwa się zbudowały się nie dawaj.
Sam się tą mordę. Nie mogę.
O tak.
Dobra. Jutro niby miałem iść do szkoły, ale już wiem, że będę grał w Need for Speeda.
<laughs> Się zżygałem.
Tylko.
Ale go w dupce w tym. <laughs> Ale dostał. Ktoś może zaraz zginąć, no. Żeby ci matka na zawał nie wyszła. O, <laughs> właśnie wydupcył.
Z tym mi się to skojarzyło. Tak mi powiedziałeś teraz.
Ho, ale przydupcył. Wrócę do party. Zaakceptuj i dołączę do gry i u ciebie <laughs> survival jest.
Skąd? Od ortodonty, autemno. Chodź na dwór. Mam za dużo nauki. Kto mi kurwa spami? Nie. Ej,